Krzysztof Głowacki dzisiaj gościnnie, tak przyjemnie chyba, nie? Popatrzeć sobie z boku na to wszystko bez stresu.
Tak, dzisiaj gościnnie, czy przyjemnie? Lepiej się wychodzi do ringu niż siedzi na trybunach.
Gdzieś mówimy, czytałem to wszystko, te relacje, że już jesteś w treningu, gdzieś powoli zaczynasz się ruszać. Jak ta twoja sytuacja wygląda? Już tak na pełnych obrotach, czy tak się rozkręcasz powoli?
To znaczy, no, w treningu to nie można powiedzieć, że jestem, bo dopiero zaczynam się ruszać, delikatne obciążenia, delikatne biegi, dużo, dużo techniki robimy z trenerem, dużo chodzimy na nogach, także tutaj się skupiamy, żeby uruchomić nogi, a tak no, z obciążeniem jeszcze nie za bardzo, bo jednak do połowy stycznia mam rehabilitację ręki, także do połowy stycznia nie mogę wejść na obciążenia całkowite, także powoli się ruszamy.
Kiedyś Krzysztof Busz mi opowiadał, że Denis Bojcow, który bardzo mocno bił, na dobrą sprawę nie mógł na treningach nigdy mocno bić, bo co tylko mocniej uderzył, to od razu miał kłopoty z dłońmi. No i tak ten taki typowy puncher ma często, prawda, kłopoty z dłońmi. Ty miałeś dotąd z lewą raczej ręką kłopoty, prawda? Ale to wiąże się właśnie z tą siłą uderzenia?
No niestety coś w tym tam jest troszeczkę, także no są te problemy, są te kontuzje, także no mam nadzieję, że już odpukać teraz wszystko będzie w porządku, że dobrze zaleczone, doktor Śmigielski dobrze zrobił operację, no mam nadzieję, no dlatego nie chcę się spieszyć, nie chcę szybciej wychodzić na salę, chcę rehabilitację do końca pociągnąć, żeby było już wszystko w porządku, no i mam nadzieję, że już nie wrócą te kontuzje.
Z perspektywy czasu inaczej byś rozegrał ten pojedynek z Usykiem, bo niektórzy, nie wiem czemu, liczyli na to, że on będzie się z tobą bił. Ja w sumie nie wierzyłem od początku, żeby on się z tobą bił, bo to byłoby bez sensu. Ale można było coś zrobić więcej, bo według mnie to i tak była super walka, tylko no, Usyk zrobił po prostu swoje, ty zrobiłeś swoje, nieznacznie był lepszy.
Powiem tak, taktykę mieliśmy bardzo dobrą. U mnie jednak gdzieś tam zabrakło głowy, ponieważ no była, nie chcę tam zwalać na kontuzję, ale była prawa ręka kontuzjowana, więc wypadła mi prawy prosty, a wiadomo, że na Mańkuta prawy prosty ustawia walkę. Jak mi wypadła prawa ręka, także nogi stanęły, bo z bólu gdzieś tam głowa zaczęła się zajmować ręką, że boli każde uderzenie, także stanęłem, także no liczyłem tylko na lewą rękę, także no niestety z Mańkutem nie da się samą lewą boksować, także myślę, że no rewanż by wyglądał zupełnie inaczej.
Tak czysto taktycznie jakieś inaczej rzeczy byś inaczej rozegrał, gdybyś był zdrowy? Nie wiem, zaczynałobyś od korpusu więcej, nie wiem, jakbyś to próbował rozgrywać tym razem.
Przede wszystkim bym dużo więcej skupiał się na prawym ręku, żeby boksować Dokładnie, dokładnie. Jab, prawy jab, chodzić na nogach i go zamykać w narożnikach i boksować w trzecim tempie.
Nie ukrywasz tych swoich ambicji, że gdzieś ci leży na sercu ten Usyk, ale inni mistrzowie są chyba teoretycznie, przynajmniej na papierze, łatwiejszą drogą, ale gdzieś mówisz cały czas o tym Usyku jednak.
Ja mówię cały czas o Usyku, ja chcę z nim rewanż, jak mi nie da, to będę się starał wywalczyć drogę WBO. Poza tym podoba mi się pas. No i fajny, fajny zawodnik jest, także fajna walka by była druga.
Ale rozmawiałem dzisiaj z Andrzejem Wasilewskim przed chwilą, bo tak się mówi, że Diablo może tego Gasijewa zaatakuje, ale z tego, co mówił pan Andrzej Wasilewski, to niedawno się pojawiła taka bardziej oferta, że może jednak ty, a nie Krzysiu Włodarczyk.
No zobaczymy, co przyszłość przyniesie, tak? Na początku muszę wrócić do zdrowia, no nie mówię, ja bym bardziej chciał Usyka rewanż, zrewanżować mu się za tą pierwszą moją przegraną w karierze, no jeżeli nadarzy się okazja z Gasijewem, czy nie wiem, z Lebiediewem, czy z kimkolwiek w walce o pas, to na pewno nie odmówię, tak? Tylko będę się starał, będę szedł w tą drogą, gdzie będzie walka o pas.
Ale ten Gasijew to nie jest jakiś morderca nie do przejścia, bo Lebiedew w sumie ładnie sobie początkowo radził, prawda? Już wiadomo, zmienił wszystko cios na wątrobę, ale da się go wyboksować chyba jednak.
Dokładnie, pewnie, że się da, także no, dla mnie dużego wrażenia nie zrobił, także spokojnie.
Jaki następny krok? Czekasz po prostu, jak się rozstrzygnie sytuacja z WBC, właśnie z IBF-em, czy tutaj w Polsce może, bo wiem, że pod koniec lutego są przymiarki, żebyś gdzieś tam wrócił. To jest realne?
Realny jest bardziej kwiecień. Kwiecień realny jest, jak mówiłem, do połowy stycznia mam rehabilitację, także nie mogę na pełne obroty wejść z treningami. Dopiero w połowie stycznia, więc realny jest kwiecień. No zobaczymy, to wszystko, mówię, zależy od moich promotorów, jaką drogę mi obiorą.
Bardzo leży na sercu ta walka, czy potrafisz już się z tym pogodzić, czy czasami jeszcze siedzisz i tam pod nosem sobie puścisz brzydkie słowo?
Nie no, wiadomo, że siedzi, to będzie siedziało już do końca życia, także jednak gdzieś tam przegrałem, także wiadomo, no ale nie ma co się załamywać, trzeba wyciągać wnioski i pracować jeszcze ciężej.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.